You bring new meaning to the world. You bring new meaning to the world.
Proszę Państwa, nasi zawodnicy walczą, a w tym czasie trwają zapisy na wybory Miss Plaży. Przypominam, biały namiot. I ruszył! Jest! Dobrze! Poszedł jak magazynier, proszę Państwa, w Biedronce! Jest worek cukru, jest worek mąki, proszę Państwa, zarzucił drugi raz. Będzie premia! Będzie premia! Proszę Państwa, to za wspaniała walka, ale czas naprawdę będzie dobry.
Dzisiaj jeszcze nie raz.
21, wyprostaj, 23, 24, 25, 26, 27, pełen wyprost, 28, 29, 40, 31, 32, 33, 33, Tadeusz, znowu za mocno, 34.
Jak dorzucę dzisiejsze kandydatki na Miss Bikini Ustronie Morskie.
Oj, rozkręcasz się, Mika. Widzę, że publika rozgrzała twoje zmysły. Dziewczyny w swoim rzędzie.
Nie obrazimy, bo jestem kurwa jak
Siły, Sprawności i Urody.
Proszę Państwa,
Ręce w górze!
Jest, no jest ważniejsze, to jakaś. O, brawo.
Rozmiary nietypowe nie są dla nich problemem w procesie produkcji. Reprezentacja kraju, brawa, brawa! Oczywiście również w biurze festiwalu. Jutro od godziny 15, gdy będziemy z wami. No a także prezentowane po raz pierwszy, no to mam nadzieję, że tak. A także męskie, a dzisiaj prezentujemy bieliznę. Naszej bieliznę zachwycającą doskonałym wyczuciem wzory i modele bielizny firmy Livia. Brawa, dziękujemy bardzo panowie. Chwila odpoczynku. Wyruszyli. Tomek i Michał. Michał Kowalski, Michał, Michał, doping. Dawaj, dawaj, dawaj jeszcze. Tak. Dawaj Marcin, dawaj, góra. Jego waga to 94,2 kg.
Gotowy? Raz, raz, trzy!
Poszło.
Jedzie!
I góra!
No, dawaj, dawaj, dawaj!
Idzie, idzie!
Raz, raz!
Stole do siłowania na rękę. Jest to, przypominam, pojedynek finałowy. Centrum. Ostatnie poprawki i ruszyły! Nieznaczna przewaga Karoliny, jednak Paulina cały czas się broni. Troszeczkę przewagi i są ostatnie poprawki. Jeszcze nie, jeszcze troszeczkę. Nie chcą się ustawić, nie słuchają sędzi i ruszyli! I prosimy o doping! Znowu na centrum, Piotrek kontraatakuje, ale obaj mają jeden faul na swoim koncie. Nie było, nie było żadnego faulu. Patrzymy na rękę, patrz na rękę, Piotrek, patrz na rękę. Jeszcze nie było, nic nie było, pilnujemy. Piotrek kontraatakuje, jeszcze troszeczkę i zwycięstwo! I ostatnie zdjęcie i pożegnajmy te panie wielkimi brawami.
To zdecydowanie, jak widać, kategoria Open.
Sędziowie czuwają nad przebiegiem tej rywalizacji. Przypominamy to niespodzianka od Społecznej Wyższej Szkoły Przedsiębiorczości i Zarządzania z Łodzi. Zapraszamy bliżej. No i zobaczymy. No i za kim jest publiczność? Czy Piotrek, czy Tomek? Proszę bardzo. Latający Holender, tak nazywa się ta technika.
Dawać dynamikę, można podnosić pięty, można w bardzo prosty sposób zmieniać ćwiczenia, urozmaicać je, w związku z czym ćwiczenia za każdym razem brzucha.
Brawa!
Dynamika oczywiście znowuż potęguje moc ćwiczenia. W około 30-35 sekundach, jeżeli
15! Dawaj, dawaj, góra, góra! Ojej! To przy okazji taniec breakdance. 15 zaliczone, moi drodzy. Do tej pory Mateusz Baron! Mati, powodzenia! Zawodnicy gotowi? A, dobrze, dziękujemy za prezentację. Prosimy o przygotowanie się do pierwszej konkurencji. Już gotowy! Konrad Marciniak, doping, moi kochani, pomóżcie mu! Konrad! Konrad! Teta Sportswear, firma Teta również przy promenadzie. Mocne ręce, mocne nogi! Jako pierwszy powalił balę. Konrad Marciniak. Drugie zadanie wykonane. I teraz jeszcze tą beleczkę. 100 kg. Rozpoczyna od najwyższej poprzeczki. Jest!
Dawaj!
Reprezentować Ireneusz Kuraś też troszkę zazdrości, troszkę zazdrości. A co tam? Byłem Rio, byłem Pario. W zeszłym roku 39. Ach, przypominamy. Broda nad drążkiem. Drugie, Mateusz Grabowiec, 32 pociągnięcia, no i najlepszy z najlepszych. Uśmiechnięty, a jak zawsze zadowolony z wyniku, skromny. Również wysoki zawodnik, kibice Sebastiana. No a także proszę bardzo.
No brawa, brawa! Pierwsza konkurencja, przysiady ze sztangą. Pokazu naszych kandydatek, abyście mogli, drodzy Państwo, z bliska zobaczyć nasze kandydatki podczas wyborów Miss Międzyzdroju. Festiwalu Siły Sprawności i Urody.
Things don't always go the way you want them to, but hang in there. Don't be afraid. No.
Róbcie, moi kochani, zdjęcia. Brawo dla całej ósemki.
Things may not always go right for you in those times.
Brawo!
Just behind, 'cause sometimes you gotta play the game.
Dla was, moi drodzy, brawo! Moi drodzy, pomóżmy oklaskami w rytm muzyki.